Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejny odcinek z Undergrounda dwójki. Um, niestety, ale ten odcinek będzie troszeczkę innym odcinkiem, ponieważ nagrywam komentarz do niego dopiero po nagraniu. Dlaczego tak? Mm, otóż od samego początku mam trochę problemów z tą grą. Niestety odmawia mi posłuszeństwa w wielu, wielu aspektach. I pierwszym właśnie chodziło mi o, chodziło o rozdzielczość, którą próbowałem ustawić taka, żeby była jak najbliższa mm, rozdzielczości H D. W tym celu w trzech pierwszych odcinkach rozciągnąłem ten obraz i ktoś tam napisał, że, że, ten, że to jednak beznadziejnie wygląda i lepiej, żebym zostawił po prostu z tymi czarnymi pasami. I tak też właśnie robię. E, miałem program, który ustawiał mi rozdzielczość H D, jednak miał jeden mankament, który uniemożliwiał mi rozgrywkę. Po prostu nie mogłem rozpocząć żadnego wyścigu. Gra się zacinała na ładowaniu <clears throat> i nic nie mogłem z tym zrobić. Może pomógłby restart kariery, no ale już trzy odcinki nagrałem, więc nie chciałem tego robić. Dobra, to jest pierwsza kwestia. Ehm, I druga... Była jakaś druga? Chyba nie. E, powiem tylko tyle, że tak, że w tym odcinku mm, będę jechał dwa wyścigi. Dwa wyścigi. Mm, jeden właśnie, do jednego właśnie zmierzamy. Jest to nowy, nowy rodzaj wyścigu, czyli Street X. Em, zaraz podejrzymy sobie, o co tutaj chodzi i włączy nam się cutscenka. Em, kurczę, nie potrafię <laughs> opowiadać tak po nagraniu, dlatego robię to zawsze na żywo. Ale cóż, nie chciałbym, aby materiał, abyście oglądali materiał tylko z samej gry, ale też mnie posłuchali, bo wiem, że dużo osób właśnie tak robi.
Listen here, you're about to be fully felt by the street cross. This is the hottest new kick slam in the race world. These here tracks are tight. There's very little room to bend the curves, so make sure your ride's dialed in right. Do whatever it takes to get that other guy out of your grill, 'cause the inside lane is where you wanna be. The best line in and out of the turns is gonna shave serious time off your run. So, tune it for quick sprints and tight slam down control. You know what I'm saying? All right then, get out there and go savage, bro.
<clears throat> No i dobra, i zaczynamy kolejny wyścig. E, w tym wyścigu, znaczy ten wyścig jest bardzo podobny do takiego zwykłego wyścigu z okrążeniami, Circuit. Chyba tak się to wymawia, później jeszcze sprawdzę.
Ale różni się tym, że ma zamknięty teren działania. Czyli mamy o wiele mniejsze mapy, jak to widzicie, znaczy mapy, trasy, które są ograniczone takimi bandami, więc to jest zamknięty teren, nie mamy pełnej dowolności, w cudzysłowie mówiąc. Nie jeździmy po mieście, tylko właśnie mm, jesteśmy teraz, nie wiem, w jakichś magazynach, w jakiejś fabryce chyba, chyba nie, w stoczni, o, w stoczni jesteśmy, bo widzę, że są takie kontenery charakterystyczne. No i tu się ścigamy, no są trzy okrążenia, mm, raczej wygram tutaj bez problemu. E, oczywiście w tych wyścigach jest bardzo ważne manewrowanie skrzynią biegów. Oczywiście tyczy się to osób, które grają na manualnym sterowaniu, e, na manualnym, na manualnym, na manualnej zmianie biegów, o, w ten sposób. E, no i jak widzicie, wygrałem. Mm, dostaniemy też za tutaj punkty reputacji, bo mamy powiedzmy jakiś, e, jakąś przewagę nad naszym drugim przeciwnikiem. E, I jeszcze wracając, miałem drugą sprawę do Was. E, chodzi mi o muzykę. Jak słyszycie pewnie w tle, teraz, teraz leci muzyka. E, I jest to muzyka, którą ja sam wybrałem. Jest to jakaś lista utworów, które wrzucone mam do Windows Media Player. Dodatkowo ściągnąłem sobie plugin właśnie do, do tego programu i sam sobie mogę tutaj manipulować tą muzyką, ale zaraz dokończę, obejrzymy cutscenkę.
Hey man, you're raising some serious hype out there. Looks like a couple of companies want to represent you. That means you qualify for the Underground Racing League I told you about. No traffic, no streets, just pure driving. All of it takes place on a controlled private course. Now, since you've set up shop with me, I'm gonna act as your agent. I'll take a cut off the top in return for letting you know what's worth looking at.
Okej, Rachel nam powiedziała, że pniemy się na szczyt i sponsorzy są nami zainteresowani. A oprócz tego odblokowujemy kolejną, kolejny obszar do zwiedzania i e, kolejne ulice, po których możemy szusować oraz brać udział w różnych eventach. Zaraz jeszcze czytamy es em es a od niej. <clears throat> Dokładnie. E, miejsce to nazywa się Beacon Hill i, i tak, tak się nazywa, więc odblokowaliśmy kolejny teren. E, jeszcze właśnie dokończając myśl, e, sam sobie właśnie manipuluję tym, czy, czy ściszyć muzykę, czy przełączyć na dalszą. Także jest to troszeczkę ambitniejsze, ale czego się nie robi dla, dla widzów, którzy chcieli Undergrounda.
Hey man, did you hear? Access to Beacon Hill just Got cleared. You should scope it out. Talk to you later.
Jednak e, chciałbym właśnie poznać jeszcze waszą opinię, czy chcecie w ogóle tą muzykę, czy nie, no bo ja ją sam wybierałem, tak, więc y, mogłaby wam nie przypaść do gustu, a, a, a nie chciałbym właśnie takiej sytuacji, ponieważ to wy oglądacie te odcinki i chciałbym, aby wam się to wszystko podobało. E, dlatego prosiłbym was, abyście napisali mi w komentarzu, bądź na Facebooku gdzieś dali znać, czy wam się to podoba, taki pomysł, czy nie. Będę wam bardzo wdzięczny. Mm, dobra, to był pierwszy wyścig, jak wspominałem, jeździmy w tym odcinku dwa wyścigi, dlatego ruszamy w dalszą drogę i mamy tutaj już zwykły e, circuit. Dokładnie. Mm, kurczę, te wejściówki są naprawdę świetne, nie uważacie? Bardzo mi się podobały za pierwszym razem, jak zacząłem grać w Need for Speeda. To były czasy, kurczę. W taką furorę robiła ta wyścigówka, naprawdę, że ja jej nie przeszedłem. <laughs> Mam teraz okazję. Um, ten wyścig jest jednym z dłuższych, jakie, jakie do tej pory jeździliśmy. I mamy tutaj tylko, zobaczcie, dwa okrążenia. Tylko dwa okrążenia, więc trzeba naprawdę się skupić, ponieważ jeden nieuważny błąd i możemy stracić swoją dotychczasową pozycję. Teraz na razie nam idzie gładko. Jeszcze się zastanawiałem nad tym, więc jeśli wy wiecie, to możecie mi dać znać. Jeśli spojrzycie na te znaki drogowe, to na nich są różne figury w różnych kolorach i zastanawiałem się, czy one faktycznie wskazują nam drogę do jakichś e, punktów, do jakichś właśnie sklepów czy wyścigów. E, będę musiał to jakoś sprawdzić, więc e, jeśli się nie mylę, no to, no to znaczy w ogóle dajcie mi znać, tak? Czy, czy faktycznie o to chodzi, czy to są po prostu jakieś tam dzielnice zaznaczone tylko, a nie, a nie konkretne miejsca, do których możemy się udać. Dobra, i tu właśnie miałem faila pierwszego, hmm, chyba w grze. Zderzyłem się z mm, samochodem kierowanym przez sztuczną inteligencję. I jak widzicie, od razu dogonili mnie przeciwnicy. To było tuż przed pierwszym okrążeniem, tuż przed ukończeniem pierwszego okrążenia, tuż przed metą. I musiałem tutaj się teraz postarać, żeby ich dogonić, tak? Ale jak widzicie, tutaj już brałem go z prawej strony, także idealnie udało mi się go wyminąć, ale teraz nie wiem, czy zauważyliście, nam samochód zniknął z prawej strony, jak przejeżdżaliśmy przez skrzyżowanie.
To też mnie totalnie zdziwiło i też zastanawiałem się, czy będzie sytuacja taka. Ale wracając, tutaj <laughs> w ogóle kolejna, kolejna akcja. Próbowałem przyblokować na zakręcie przeciwnika i wyszło na to, że on jest mądrzejszy, bo po prostu się od tego odbił, a mnie podrzuciło do góry. Jednak udało mi się opanować auto i możemy jechać dalej. Ale wracając, zastanawiałem się nad tym, czy może być, czy może dojść do takiej sytuacji, w której yy, sztuczna inteligencja pojawia się nagle przed nami, tak? W sensie, czy, czy auto tych botów się nagle może pojawić i, i w niego uderzymy, bo skoro znikną, to pojawić się chyba też może. No nie, mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie, bo to byłby fail i uznałbym, że gra mnie oszukała. Mm, także by, bądźmy dobrej myśli. Ostatnia prosta, raczej już nie mogą nas zagrozić, także kolejny wyścig wygrany. Niestety tutaj nie dostaniemy żadnych punktów e, reputacji, e, ponieważ e, nasza przewaga była zbyt, e, zbyt mała. Ale za to dostaliśmy kasę. I możemy sobie podpisać kontrakt ze sponsorem. Sponsor się do nas odezwał, więc możemy em, zawrzeć jakiś układ.
Hey dude, I just sorted through the last stack of contracts. A lot of sponsors want to sign you up for the Underground Racing League. So I picked the best of the best for you. Just let me know who you want to sign with.
Dobra. Rachel nam załatwiła wtyki e, i mamy, mamy trzy umowy, e, które, w których musimy coś spełnić, e, ale z reguły są, jest to po prostu wygranie iluś tam wyścigów e, i bonus, i, i tutaj się różni głównie bon, bonusami te kontrakty i, i otrzymaną premią za spełnienie tych wszystkich wymogów. Ja tutaj sobie czytałem te wszystkie właśnie warunki, jakie trzeba spełnić. I jak zaraz zobaczycie, wybiorę ostatnią firmę, ostatniego sponsora, ponieważ najwięcej kasy dostajemy, jeśli ukończymy na pierwszym miejscu wszystkie wyścigi. Także jest gitara. I tutaj ostatni właśnie, ostatni sponsor chce, abyśmy wygrali trzy wyścigi co najmniej w dragach, czyli jak pamiętacie, jechaliśmy ten wyścig chyba w pierwszym albo drugim odcinku i polegał na tym właśnie, żeby w odpowiednim momencie zmieniać biegi. Tam była troszeczkę inna sterowność, zmieniały się tylko pasy ruchu, także na tym to polega. No i musimy takie trzy wyścigi wygrać. Dobra, tu jeszcze patrzymy właśnie, jakie są różnice konkretnie.
Swinger. Listen, little homie, there is no comp from the block to rap is straight crack like that.
No i wybieramy raczej tego Edelbrocka.
And we don't eight your car jacked around Around here, cause that's what's pop.
<clears throat> Nic mi ta nazwa nie mówi, ale
Then Christmas stockings, Pips we cocking, clips we poppin' to your I hop out the six
dużo płacą, więc bierzmy, bierzmy takiego, który nam najwięcej da, żebyśmy później mogli wykorzystać to jakoś.
like a
No i wracamy do trybu eksploracji i tak naprawdę się już tutaj z wami żegnam.
Queen Latifah.
Jeszcze coś S M S a.
Dude, you see those X icons? Well, those are the sponsor's obligations. You guessed it. You gotta race those events as part of the deal you signed with them. Get over there and impress. I'll hit you up later.
Mhm, dokładnie. E, dostaliśmy wiadomość od Rachel e, odnośnie nowej ikony X, która właśnie nam pokazuje, że to jest wyścig e, organizowany przez sponsora i musimy w nim właśnie wziąć udział i wygrać te wyścigi, aby spełnić część warunków, jakie właśnie mieliśmy w naszym kontrakcie. No i to było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o tym, aby dać mi komentarz, czy chcecie słuchać muzyki w tle. No i ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Hej!